I raz, i dwa, i raz, i dwa, tańczymy na scenie. Ojejku, potknęłam się o twoje nogi. Ja nie mogę, znowu psujesz występ. Jeszcze to na scenie, jakby co. Nie jestem też taki głupi, więc ja się nie potykam nigdy, nie wiem, o co jej chodzi. <laughs> Znowu się pokłóciliśmy. Kiko. No co chcesz tym razem? Ja chcę tylko się przeprosić, no wiesz. O, już się godzimy. Potańczmy jeszcze raz.